W Powiatowym Centrum Poradnictwa Psychologiczno-Pedagogicznego i Doradztwa Metodycznego w Jaworze odbyła się konferencja, która miała na celu prezentację założeń Powiatowego Programu Wspierania Rozwoju Szkół i Przedszkoli na rok szkolny dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternasty oraz sprawozdanie z realizacji jego zadań w ubiegłym roku szkolnym. Głównym celem projektu jest zwiększenie efektywności funkcjonowania systemu doskonalenia nauczycieli na terenie powiatu poprzez wdrożenie pilotażowego powiatowego programu wspierania szkół i przedszkoli w okresie od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego sierpnia bieżącego roku. Jednym z punktów spotkania było doskonalenie nauczycieli w nowej formie. Swoje wnioski i spostrzeżenia zaprezentowała Ewelina Sadowska, ekspert, a także przedstawiciel Dolnośląskiego Centrum Informacji Zawodowej i Doskonalenia Nauczycieli z Wałbrzycha. Podczas prezentacji omówiła ona szczegółowo zagadnienia związane z problematyką i różnorodnością szkoleń i warsztatów prowadzonych w szkołach i przedszkolach powiatu jaworskiego w ramach realizacji przedmiotowego projektu. Joanna Kawczyńska, koordynatorka sieci współpracy i samokształcenia dla nauczycieli wychowawców oddziałów klasowych oraz Joanna Adamska, koordynator sieci współpracy i samokształcenia dla nauczycieli w zakresie podniesienia efektów kształcenia, wspólnie zaprezentowały możliwości zwiększenia efektywności zajęć lekcyjnych przy wykorzystaniu tablicy interaktywnej. Zebrani na konferencji dyrektorzy i nauczyciele z zainteresowaniem przyglądali się, jak wykorzystując możliwości tablicy interaktywnej można zmienić sposób pracy nauczyciela, atrakcyjnie prowadzić zajęcia edukacyjne, a także w jaki sposób swobodnie korzystać z programów internetowych, by zapewnić różnorodność w procesie dydaktycznym.